Siemano, prosto z Manchesteru. <clears throat> Katastrofalny występ Manchester United przeciwko Newcastle. Po prostu żałosny mecz, żałosne wykonanie, marność totalna. Zapraszam na odcinek. Manchester United przegrywa z Newcastle zero do jednego. Szczerze to jest dosyć spory sukces, patrząc na to, jak przebiegało spotkanie, jak Manchester United się prezentował, to naprawdę przegrana tylko jedną bramką to jest świetny rezultat. Newcastle nas po prostu miażdżyło, gniotło, oni nas poniżali przez niemal całe spotkanie. Zaczynając od początku, ja już przed samym meczem, jak zobaczyłem skład, jaki nasz Peaky Blinder wystawił, myślę sobie, Jezus Maria, co to ma być? Antony za przyzwoity występ przeciwko Galatasaray wylądował na ławce. Wracamy do Marcusa Rashforda na prawym skrzydle. Rashford, forma mutant, to co on zagrał wczoraj, to jest po prostu jego kolejny występ na poziomie z tego sezonu. Wrócił nasz najlepszy lewy obrońca, Luke Shaw. No to pomysł naszego Erika ten Haga, dajmy go na stopera. Super! Okej, on na stoperze nie wygląda źle. Problem w tym, że na lewą stronę poszedł Diogo Dalot. <clears throat> Po co przyszedł Reguilon do tego klubu? Po co w nim jest Rafael Varane? Ja nie jestem w stanie tego zrozumieć cały czas. Tych kombinacji, ponoć liczy się stabilizacja, szczególnie w obronie. Wszyscy trenerzy to wiedzą, że obrona musi być stabilna, oni muszą grać jak najczęściej z sobą. Natomiast u nas są totalne mieszanki za każdym razem. Diogo Dalot to nie jest świetny pomysł nawet na prawej stronie, ale na lewej to jest już w ogóle komedia i kabaret. Potwierdził to już pierwszą interwencją, gdzie próbował wykopać piłkę sprzed oczu Andre Onany, trafił w swoją rękę. To chyba Pełka powiedział, że teraz już są takie przepisy, żeby takich y, nieporadnych zagrań nie karać, żeby nie dyktować rzutów karnych za coś takiego. Jakby to jest zgodne z angielską taką naturą i podejściem do ludzi, gdzie nieudacznictwo nie jest w ogóle karane, dyscyplinowane, ani nie są wyciągane żadne konsekwencje, więc to jest w duchu po prostu całego narodu. No ale taka interwencja, to ekstraklasa by się nie powstydziła. Luke Shaw na stoperze, Varane na ławce, Reguilon na ławce, po co oni... No, no nie, no to, to jest dla mnie niepojęte, niezrozumiałe. Harry Maguire Rzekomo najlepszy piłkarz Manchester United. Okej. On jakby tam blokował strzały i tak dalej. Ciekawe, że przez to, że rywale dochodzili do tych strzałów, to jest głównie wina Maguire'a i tego, jak on źle kryje. Jeżeli ktoś tu będzie próbował go bronić, to ja polecam wam obejrzeć ten mecz jeszcze raz albo obszerny skrót i zobaczyć, jak Harry Maguire w tej obronie się ustawia. Jak on patrzy na piłkę, totalnie odpuszcza, nie kontroluje tego, co się dzieje przed nim, za nim i tak dalej. On się koncentruje na tym, żeby iść do piłki po prostu jak dziecko na boisku. Wszyscy do piłki. Wbiegają mu ludzie zza pleców, odskakują od niego na kilka metrów tak, że można im podać. Chyba on tak strzał Isaka bodajże zablokował, gdzie on odpuścił jego krycie, no i podanie poszło do Isaka. Potem on tam uratował, gdzie minimalnie piłka minęła słupek. Zresztą <clears throat> dwie były takie bliskie sytuacje, gdzie to Maguire mógł zaskoczyć Andre Onanę. Ja jak widzę, że leci jakaś piłka, którą Maguire ma przeciąć, to ja mam palpitację po prostu. <clears throat> To, że on jest w dobrej formie, to nie znaczy, że on jest dobrym obrońcą. Ja to cały czas powtarzam. Harry Maguire to jest twarz najgorszego Manchesteru United, jaki ja mam okazję oglądać, od kiedy kibicuję temu klubowi. On jest twarzą tego, jak wyglądają Czerwone Diabły. Dodatkowo ja zauważyłem taką ciekawą analogię, że jak on był memem i pośmiewiskiem, to Manchester United cały jakby ogółem grał w miarę dobrze. Jak on zaczął grać w miarę dobrze, to cały klub jest pośmiewiskiem. To ja wolę tą pierwszą opcję. Niech on wróci do bycia memem, ale niech reszta piłkarzy się ogarnie. Aaron Wan-Bissaka totalnie osamotniony, przez to on sobie, on miał po prostu ciężary tam niesamowite, grając na Gordona i Livramento, którzy jeździli niemiłosiernie tym lewym skrzydłem. Zresztą to Gordon zdobył bramkę po akcji, gdzie Wan-Bissaka nie nadążył, ale tutaj też przyjrzyjcie się, co zrobili Dalot i Maguire w tej akcji. Oni totalnie nie kontrolowali to, co się dzieje za ich plecami i tam, nie wiem, nie, nie kojarzę, kto to wbiegał, ale ktoś im uciekł i Maguire próbował nadganiać. No piłka poszła trochę dalej, ale tam było dwóch piłkarzy, którzy spokojnie mogli to wykończyć, totalnie bez krycia. Cała obrona po prostu zawala i dopuszczają do takiej ilości strzałów, że tu my nie mamy prawa mówić, że ktokolwiek jest w dobrej formie. Andre Onana jeszcze, bo jego pominąłem. Bardzo podobało mi się w ogóle zachowanie kibiców, jak oni sobie jakby nakręcali się za każdym razem, gdy Onana miał piłkę i to Wow! No po prostu <laughs> nie, ja się śmiałem z tego. I widać było, że Onana jest niepewny. To ta jego mityczna pewność siebie i tak dalej, to, to nie działa. Jego podania były fatalne w tym meczu. Widać, że te błędy ciążą mu na psychice. I ja się boję, że to się będzie odbijać, że ich się będzie pojawiało coraz więcej. No ale w tym meczu jakoś udało się ich uniknąć, na linii przynajmniej. Tam raz taka trochę sytuacja, gdzie on pusty przelot zaliczył przy chyba rzucie rożnym, ale to już pomińmy. Nic z tego nie wyszło, więc okej. Idąc dalej, Bruno jakby szarpał, tak jak to Bruno. Starał się rozgrywać trochę piłek, zagrał kilka takich ciekawych na kontratak, ale my już nawet i w kontrataku nie istniejemy, nie potrafimy go dobrze wyprowadzić. Więc o czym tu w ogóle mówić? Kobbie Mainoo, no to jest jeszcze dzieciak, wiadomo, my nie możemy polegać do końca na osiemnastolatku, że on nam będzie ciągnął cały środek pola, mając jeszcze jako partnera Scotta McTominaya. No, Mark Goldbridge dobrze powiedział, niewidzialny. On jest po prostu bezużyteczny, jego nie widać. On w pierwszej połowie miał mniej kontaktów z piłką niż Andre Onana. To wiadomo, to też świadczy o tym, jak nasza obrona się spisywała, ale McTominay nie pomaga ani z przodu, ani z tyłu, ani w rozegraniu. On jeszcze dodatkowo zatracił to, z czego słynął, czyli swoje takie waleczność. On totalnie nie walczy, on przechodzi obok tych meczów. Obecność w jego składzie, w jego składzie, przepraszam, jest totalnie nieuzasadniona. O Rashfordzie to nawet nie chce mi się mówić, bo to, no, żenada. Występ po prostu żenujący. Ja nie wystawiam ocen, wiecie, pięć na dziesięć i tak dalej, a to jest zero. To jest występ poniżej jakiejkolwiek krytyki. To samo Anthony Martial, który on ma dryg do gry kombinacyjnej, no ale nie, jeżeli drużyna przeciwna presuje i walczy fizycznie, to on nie istnieje. No i on nie istniał w tym meczu. Garnacho jak to Garnacho, chyba najlepszy z tych wszystkich naszych ofensywnych piłkarzy, on tam próbował szarpać, walczyć, nic z tego nie wychodziło niestety. Masakra, to co my graliśmy, środek pola był po prostu tak zdominowany przez Newcastle, że to jest... My wyglądaliśmy tak szczerze jak drużyna pokroju tam Sheffield czy Luton przeciwko Newcastle. Wiadomo, no my trzy godziny autokarem jechali na mecz, no mieli prawo piłkarze być zmęczeni, bo im lot odwołali. Dla mnie to z buta powinni zapierdalać po takim meczu, ale to jakby nieważne. Newcastle United mają takie problemy z kontuzjami, że Manchester United przy tym to jest po prostu drużyna w stu procentach zdrowa. Oni co trzy dni prują tą samą jedenastką, bo tam nawet nie ma wartościowych zmienników, żeby Eddie Howe mógł sobie kogokolwiek zastąpić. Jeszcze kontuzja Nicka Pope'a, bo chłop po prostu był nierozgrzany, stał na tym tam minus jeden czy minus dwa było w Newcastle, stał tam, telepał się z zimna, musiał się raz rzucić i się biedny jeszcze skontuzjował.
Masakra, ja jestem zły, ale jestem też zażenowany tym, w sumie co zrobił Erik ten Hag, to jaki skład on wystawia i jak on dobiera. W zeszłym sezonie my bazowaliśmy na wyprowadzeniu piłki od tyłu, mimo posiadania bramkarza, który rzekomo nie potrafił grać nogami. Teraz mamy takiego, który gra świetnie, wszystkie podania idą po prostu gdzieś w kosmos albo do rywali. Obrońcy, którzy nie potrafią rozegrać piłki. W pomocy nie ma pomocnika, który potrafi przytrzymać, spokojnie ją rozegrać. Mieliśmy Martineza i Varana, którzy te piłki wyprowadzali. Mieliśmy Eriksena, który potrafi piłkę przetrzymać, krótko rozegrać. Mieliśmy skrzydłowych, którzy pędzą do kontrataków. Nawet tego Rashforda na tej dziewiątce nieszczęsnej, który leci do tych piłek i ma wiele okazji strzeleckich. Wszystkiego tego się pozbyliśmy. Teraz gramy Maguire'em i Shawem na środku, w ogóle da- Dalotem na lewej. W środku pola gramy McTominayem zamiast Eriksenem, który byłby w stanie trochę tą piłkę przytrzymać. Wiadomo, no może nie na taki mecz, tu raczej Amrabat by był bardziej uzasadniony, bo trzeba było powalczyć, tam trzeba było powstrzymać tego Joelintona, zastopować trochę podania, rozgrywanie Guimaraesa. Ja w ogóle zazdroszczę trochę tego, jak Newcastle jest mądrze budowane, bo transfer gościa takiego jak Bruno Guimaraes to jest po prostu strzał w dziesiątkę. To by był idealny zawodnik dla Manchesteru United, jeżeli my chcielibyśmy jakoś kreować grę i utrzymywać się przy piłce. Niestety, my zamiast kogoś takiego, ja nie mówię już konkretnie o nim, bo wiadomo, że Newcastle kupiło go wcześniej, zamiast kupić kogoś takiego podobnego trochę w stylu do Eriksena, kupiliśmy Masona Mounta, który wiadomo swoją drogą nie gra, bo kontuzja, ale to jest totalnie inny piłkarz, zupełnie do innej koncepcji gry. Nie rozumiem tego, jak Erik ten Hag, jaki był, był w ogóle pomysł na ten mecz. My zostaliśmy fizycznie zgnieceni, Newcastle się po nas przejechało. To jeden zero to jest minimalny wymiar kary po prostu. Jeszcze ta sytuacja, gdzie tam Maguire był na spalonym, gdzie Antony oddawał strzał. Widzicie, jaką Maguire ma formę? On po prostu zapobiega utracie bramek po obu stronach. Szkoda, znaczy no szkoda, szkoda, nie szkoda, wiadomo, byłby remis. Więc jakiś tam punkt dla nas. Ja remis przed meczem uznawałem, że to by był naprawdę niezły wynik przeciwko Newcastle. Ale to by był chyba najbardziej niezasłużony remis w historii piłki nożnej. Newcastle po prostu nas demolowało. I to, że im się udało strzelić tylko jedną bramkę, to jest jakiś cud.
Jestem zły, jestem zły na nich wszystkich, a w szczególności dzisiaj i wczoraj byłem zły po prostu na Erika ten Haga za to, jaki skład on wybiera. Tak szczerze, mam dziwne wrażenie, że grudzień to będzie totalna weryfikacja tego, na jakim poziomie jest nasza drużyna. Za chwilę mamy mecz z Chelsea, czeka na nas West Ham, Villa, Liverpool, oczywiście Bayern jeszcze po drodze. Ja mam wrażenie, że to może być niezła seria porażek. No i jakby kolejne rekordy, wiadomo już, już o tych czternastu bramkach w Lidze Mistrzów mówiłem. Chyba trzydzieści trzy gole w tym sezonie, stracone na tym etapie rozgrywek pierwszy raz od sześćdziesiątego drugiego roku. Zaczynamy grzebać coraz głębiej w annałach historycznych, żeby po prostu znaleźć rekordy, jakie ten Hag bije. Ja do tej pory cały czas byłem murem za Ten Hagiem, tak szczerze zaczynam mieć dość. Jakby jego wypowiedzi to już w ogóle to jest poziom absurdu dawno przekroc- przekroczony. No ale to, jakie jest ustalanie składu, na jakiej zasadzie, te jego pieprzenie na tych konferencjach prasowych, to zaczyna mi się ulewać, zaczynam mieć tego serdecznie dosyć. To by chyba było na tyle. Nie, nie wiem, co ja jeszcze mam o tym meczu powiedzieć. Jak chcecie, możecie tam podyskutować w komentarzach. Wyraźcie oczywiście swoją opinię. Jak widzicie, ja jestem w komentarzach aktywny, odpowiadam na nie, więc zachęcam do dyskusji, szczególnie jeżeli się nie zgadzacie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. To by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!